This kind.
Stop. Stop.
Hejka, Marta chciałaby wam coś przekazać.
Gdy odchodziłyśmy, ludzie zaczęli do nas krzyczeć, że jednak mamy wejść do tego autokaru, więc tam weszłyśmy. Aaaa! W wejściu ochroniarz kazał nam się rozebrać. Musiałyśmy zostać w samej bieliźnie, musiałyśmy oddać wszystko.
Albo bez bielizny?
Może. Nie, ta noc była zajebista, jesteśmy całe poobijane, mam mnóstwo siniaków. Obczajcie sobie moich nowych znajomych na Facebooku, to nie ściema i filmiki, mhm. Więcej mówić, możecie wierzyć lub nie, ale serio, zajebiście mnie wyruchali.
Zajebiste przeżycie.
Mhm. Tam zabrali nam wszystko. Nie miałyśmy telefonów, także nie robiłyśmy żadnych zdjęć. Dopiero pod sam koniec dostałyśmy swoje rzeczy. Na szczęście Zuzi udało się nagrać króciutki filmik z ich kibla. I na szczęście ochroniarz tego nie widział, bo gdyby to widział, nie dostałaby z powrotem swojego telefonu. Po upojnych paru godzinach wyszłyśmy z autokaru. Ludzie bili nam brawo i nas nagrywali. Ja jestem z siebie dumna. Ktoś chce wiedzieć więcej, jakieś pikantne szczegóły, napisze do mnie na priv. Wszystko opowiem. Fame dojebany, co? Mhm. Pierdolę, ja się z nimi jebałam. Ja pierdolę!
Z tym się jebałam. Z tym się jebałam. I temu ciągnęłam.
Get low when the whistle go.
Z tym się jebałam.